Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejne słuchaweczki lamax Dots A N C. Jakiś czas temu miałem zwykłe, normalne słuchawki nauszne. Teraz zobaczymy, co w przypadku pchełek, czyli słuchawek dokanałowych, e, może nam się tutaj pochwalić lamax. Dostajemy słuchawki tak naprawdę w zestawie, gdzie mamy etui, które jest też, wiadomo, stacją ładującą, kabel jest, e, są wymienne wkładki do uszu, które można sobie dopasować, no i oczywiście instrukcja plus gwarancja. Słuchawki niezbyt drogie, około trzystu złotych, więc, e, raczej taka średnia półka cenowa. E, oczywiście wszystko fajnie tutaj działa, to jest jak najbardziej na plus. E, włożenie ich i trzymają się dobrze na magnesach, od razu zaczynają się ładować. Ja z moim S dwadzieścia dwa Ultra nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o parowanie, od razu tylko je włączymy, od razu się uruchamiają, jest informacja o samym parowaniu. Pchełki całkiem fajne, małe, lekkie. W ogóle tak naprawdę realnie powiem wam, że nie słychać, nie czuć ich w uszach, więc to mi się jak najbardziej w tym temacie podobało. Sama pchełka jedna waży pięć gramów, więc no to jest, nie da się ukryć, że maleństwo. No jeżeli chodzi o nie, mamy oczywiście diodę wskazującą całą tą płytkę, którą można sterować, różne gesty wykonywać. Jeżeli chodzi o te słuchawki, są mikrofony i tak naprawdę porty ładowania. Tyle, jeżeli chodzi o sam wygląd. Jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tutaj, jeżeli chodzi o te słuchawki, Bluetootha pięć kropka trzy, wsparcie dla kodeków A A C i S B C, pasmo przenoszenia dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców, czysto teoretycznie pojemność baterii czterdzieści miliamperogodzin, jeżeli chodzi o jedną słuchawkę, cały case trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin, no co wam teoretycznie daje gdzieś przy pięćdziesięciu procent głośności około dziesięciu godzin odtwarzania. No bardziej byłbym pewnie bliżej jakichś siedmiu, ośmiu, coś koło tego, no więc tak to może być. Jeżeli chodzi o samo ładowanie, tak naprawdę samego etui, no trochę to trwa, z półtorej godziny, więc chwilę nam to zejdzie, jeżeli chodzi o sprawy związane z ładowaniem. Jeżeli chodzi o kwestię funkcjonalności, no to tak naprawdę mamy pady, które w zależności od tego, co sobie tutaj wejdziemy w instrukcję, możemy przełączać. Oczywiście możecie pauzować, zwiększać głośność, przewijać utwory. Jest tryb A N C, który oczywiście działa albo włączony, wyłączony, albo w trybie ambient. Jeżeli chodzi o tryb włączony, powiem wam, że słychać go, daje to radę. Nie jest to może jakiś rewelacyjny A N C, gdzie wycina tak naprawdę wszystko, ale w większości przypadków działa to sprawnie w trybie tym ambient. Trochę za mało mi tego ambientu brakowało, więc może kwestia mikrofonów, które mogło być by ich więcej i lepiej to zbierać, ale no wiadomo, nie, nie wymagajmy tutaj zbyt wiele, jeżeli chodzi o ten, tą półkę cenową tak naprawdę. Jest też jeszcze tryb muzyka i jest też tryb gry, gdzie troszeczkę przestawia się tak naprawdę specyfikacja brzmienia tych słuchawek. W muzyce bardziej muzycznie, wiadomo, do gier trochę inne częstotliwości bardziej Was mogą interesować. Jak grają te słuchawki, bo to jest chyba najważniejsza sprawa. Tak naprawdę grają mocno basowo. To są słuchawki dla ludzi, którzy lubią dół. Jest on bardziej zaakcentowany, jest technologia, no tutaj nazwana przez Lamaxa bass, beat bass, czy jakoś coś w tym stylu. I powiem wam, że no, no słychać to, że, że te słuchawki są właśnie do tego typu rzeczy tak naprawdę moim zdaniem stworzone. Właśnie po to, żeby tak zagrały trochę mocniej i, i, i bardziej w klimacie basowym. Czy poleciłbym? Kwestia gustu, jeżeli ktoś lubi właśnie bardziej takie niskie granie i, i bardziej w tego typu rejestrach, no to tak, a jeżeli ktoś bardziej słucha innej muzyki, może nie być do końca zadowolony z tych słuchaweczek, więc takie wnioski, uwagi odnośnie słuchawek Lamaxa. Proste, tanie, w miarę rozsądnie wykonane. Wszystko wygląda ok. Brzmieniowo bardzo basowe. No i cóż, tyle. Tyle odnośnie tych słuchawek lamax Dots trzy A N C. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.